No dobra, zbliża się koniec marca i na wypadek gdybyście oglądali ten filmik za rok albo za kilka lat, to chodzi o marzec 2017 roku. Zatem ten miesiąc się już kończy, pora więc przyjrzeć się premierom, które pojawią się w kwietniu 2017 roku. Zatem zaczynamy. Ten kwiecień jest taki trochę skromniejszy niż pierwsze 3 miesiące roku, ale i tak parę ciekawych tytułów się znajdzie. Zatem zaczynamy. Jedziemy chronologicznie na pierwszy ogień, bo 4 kwietnia Persona 5.
It's not just Japan anymore. The whole world's waiting to see the Phantom Thieves' next move.
Jeżeli nie jesteście zaznajomieni z tą serią, to jest to taka bardzo ciekawa seria japońskich gier RPG, traktująca zwykle o grupie nastolatków, którzy uczęszczają do szkoły średniej i nagle okazuje się, że muszą walczyć z różnymi nadprzyrodzonymi, może nie zjawiskami, ale nadprzyrodzonymi stworzeniami, jak demonami i tak dalej. To, co wyróżnia tę serię, to jest to, że mamy takie dwie jakby oddzielne sekcje tej gry, czyli sekcję taką czysto JRPG-ową, w której wchodzimy do dungeonu, walczymy turowo z wrogami, wykorzystujemy nasze moce, levelujemy postacie i tak dalej. Natomiast druga sekcja, druga część gry to jest cała taka symulacja życia w szkole, gdzie właśnie poznajemy nowych znajomych, pomagamy im w różnych rzeczach i w ten sposób to, co jest ciekawe, to co robimy w szkole, może w pewien sposób wpłynąć na nasze zdolności, których używamy potem w samym dungeonie, czyli w trakcie tej takiej bardziej RPG-owej części gry. I zarówno Persona 5, jak i też cała seria to jest jedna z tych gier, która wydaje mi się pozostaje dla pewnej grupy ludzi niezauważona albo wręcz olewana przez nich, dlatego że traktuje właśnie o dzieciach. Ale wbrew pozorom, mimo że sterujemy nastolatkami, to tak naprawdę historia zawarta w tych grach jest zazwyczaj bardzo ciekawa i bardzo dorosła i zmusza momentami do myślenia. Także właśnie ta taka szkolna fasada, no to jest tylko fasada, to jest po prostu taki ubiór, ale w środku możemy znaleźć naprawdę ciekawą historię i mam nadzieję, że tak samo będzie w przypadku Persony 5. Kurczę, ta gra po prostu wygląda tak dobrze, że nawet menusy się wyróżniają, mają właśnie swój własny styl i w ogóle styl to też jest jedna z tych rzeczy, która jest istotna dla tej serii i dla tej gry. Więc ja mam nadzieję, że znajdę trochę czasu, żeby zapoznać się z najnowszą odsłoną Persony i Wam też to polecam. Kolejną grą, która pojawi się w kwietniu na rynku, dokładnie 7 kwietnia, jest Bulletstorm Full Clip Edition.
Bulletstorm Full Clip Edition to remaster jednego z moich ulubionych shooterów w ogóle. Więc bardzo się cieszę, że wychodzi ten remaster, dlatego że oryginalna wersja gry no niestety nie sprzedała się za dobrze, nie była dużym sukcesem. Nie wiem, czy to przez marketing, czy o co chodziło, ale po prostu no, ta gra jakoś nie przyjęła się. Dlatego cieszę się, że twórcy dostają drugą szansę. Gra jest w ogóle autorstwa polskiego studia People Can Fly, także tym bardziej możecie trzymać kciuki, żeby tym razem im się udało i żeby potem może mieli okazję zrobić drugą część. Więc Bulletstorm Full Clip Edition to bardzo taki arcade'owy, bardzo dynamiczny shooter FPP z jednym unikalnym featurem, czyli właśnie tak zwanymi skillshotami, czyli po prostu zabijając wrogów w ciekawy sposób, na przykład wpychając ich na kolce, albo robiąc headshota, albo <laughs> strzelając im w tyłek, dostajemy po prostu punkty, wyświetla się wielki, migoczący napis mówiący, że hej, zrobiłeś coś zajebistego i właśnie to połączenie tego świetnego gameplayu FPP razem z tymi skillshotami no, sprawia, że bardzo fajnie się w to gra. Jest to jedno z unikalnych takich doświadczeń, jeżeli chodzi o shootery FPP. Mimo że ja ten tytuł przeszedłem na PS3, na PC-cie, na PS3 to chyba ze dwa razy i wydaje mi się, że na Xboxie chyba też, no to <laughs> bardzo chętnie przejdę tę grę jeszcze raz i kupię ją jeszcze raz, chociażby dlatego, że właśnie przynajmniej tym razem wersja PC będzie to normalna wersja Steamowa, a nie wersja z obsługą Games for Windows Live, to się nazywało, więc <laughs> chociażby z tego powodu chcę kupić wersję normalną, Steamową, PC-ową. Ale oczywiście gra pojawia się też na konsolach, na PS4 i na Xbox One i ma działać w 60 klatkach. Gra ma zawierać też trochę nowego kontentu, na przykład płatne DLC, które umożliwi podmianę głównego bohatera na Duke'a z serii Duke Nukem, co może być ciekawe. Jak i też również odpalenie specjalnego trybu, chyba to się nazywa Overdrive. Po skończeniu kampanii możemy sobie odpalić kampanię jeszcze raz i mając od razu dostęp do wszystkich broni, tak że możemy się po prostu tą grą pobawić. Więc to też bardzo chętnie sprawdzę. Jeżeli nigdy nie graliście w Bulletstorm, to to jest dobra okazja, żeby sprawdzić. Kolejnym tytułem, który pojawi się w kwietniu, a dokładnie 25 kwietnia, to jest Sniper Ghost Warrior 3.
Down, boy.
Sniper Ghost Warrior to taki, wydaje mi się, bardziej militarna wariacja na temat Far Cry'a 3, czyli właśnie otwarty świat, masa subquestów, dużo broni, kustomizacji broni i tak dalej, więc jeżeli ktoś lubi shootery FPP i po prostu lubi też gry z otwartym światem, które pozwalają mu na dużą dozę swobody, na właśnie odhaczanie kolejnych punktów na mapie, to no jeżeli skończyliście już Wildlandsy, które wyszły w marcu, to myślę jest kolejna taka gra, która może wam dać to, czego potrzebujecie. Moim zdaniem najsłabszym elementem jest to, że po prostu wygląda nijako. Nie ma jakby właściwie żadnego klimatu, jest po prostu taka militarno nijaka, więc zupełnie chociażby z tego powodu nie za bardzo mnie do tej gry ciągnie. Zwłaszcza że grałem chwilę w wersję beta i po prostu nie widziałem w tej grze nic dla siebie, ale tak jak mówiłem, ludzie, którzy lubią po prostu właśnie otwarty świat, robienie subquestów, kustomizację broni i tak dalej, to myślę, że o ile gra dobrze wypadnie pod względem technicznym, bo właśnie okazuje się, że nawet na trailerach, na oficjalnych gameplayach można znaleźć bugi, no to jeżeli od strony technicznej dopiszę, to myślę, że można w tej grze będzie znaleźć sporo fanu, jeżeli lubicie takie rzeczy. Kolejnym tytułem, który również pojawi się 25 kwietnia, jest Outlast 2. Outlast 2 to coś dla miłośników horrorów widzianych z perspektywy pierwszej osoby, więc jeżeli już przeszliście Residenta, którego bardzo <laughs> mocno polecam, Residenta 7, no to będziecie mieli w tym miesiącu, czyli w kwietniu, Outlasta. Więc Outlast 2 to horror FPP z taką unikalną mechaniką, mianowicie w grze jest dosyć ciemno, ale mamy do swojej dyspozycji kamerę z trybem termowizyjnym i właśnie za jego pomocą no, możemy po prostu rozejrzeć się i ogarnąć, co się dzieje, ale jest jeden myk, że bardzo szybko w tej kamerze się wyczerpują baterie, więc musimy je ciągle zbierać i ciągle uzupełniać i no, na tym głównie polega eksploracja w tej grze, czyli po prostu na oszczędnym wykorzystaniu tej kamery. Ja pierwszej części Outlasta nigdy nie skończyłem, ale doceniam tą grę właśnie chociażby pod względem klimatu, atmosfery i tego, że naprawdę wywołała we mnie uczucie strachu parę razy. Ale do Outlasta 2 jakoś mnie nie ciągnie, chociażby dlatego, że mimo wszystko jedynka, że nie była długą grą, nie zatrzymała mnie na tyle długo, żebym ją w ogóle chciał skończyć. Ale tak jak mówię, miłośnicy horrorów znajdą pewnie w niej coś dla siebie. No i ostatnią grą, która wychodzi w kwietniu, a mianowicie 28 kwietnia, jest Mario Kart 8 Deluxe.
Tak jest, przygotujcie się, że premiery switchowe również będę wyróżniał w tych listach. I cóż, Mario Kart 8, no to taka ścigałka z postaciami z uniwersum Mario. Każda z postaci ma swój unikalny go-kart z unikalnymi możliwościami. A Mario Kart 8 to jest generalnie gra, która ukazała się na Wii U, zebrała świetne recenzje. Ja niestety nigdy nie grałem, ale wiem od znajomych, że to jest świetna zabawa, zwłaszcza w kilka osób. No i teraz dostaniemy wersję na Switcha. Więc jeżeli skończyliście już Zeldę, no to pod koniec kwietnia dostaniecie Switchowcy kolejną grę. I bardzo fajnie, mam nadzieję, że tych premier będzie więcej. Więc to tyle, jeżeli chodzi o miesiąc kwiecień 2017. Tak jak mówiłem, trochę skromniejszy niż te styczeń, luty, marzec. Właściwie pierwsze 3 miesiące były dosyć grubo obsadzone premierami, ale znajdzie się kilka fajnych tytułów. Ja osobiście najbardziej czekam na Personę. No a teraz już żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!